Michelin, tylko że nie Michelin, tylko Magda.
Gessler.
Gessler, Gessler.
<laughs> Zabieraj mi tego widelca swojego.
To twój.
Moim widelcem. Kluski śląskie. Gotowy na surowe jajo? Ty nie było chleba.
Ja akurat nie jem chleba do zupy, a nie do galarety, więc...
Jestem, a ja jestem.
Dzień dobry, moi drodzy.
Dzień dobry, moi drodzy, witamy.
Witamy.
Ze Śląska.
Ze Śląska. Znowu?
<laughs> Jakaś seria nam się powiększa na tym Śląsku.
<laughs>
Tarnowskie Góry, restauracja Modra. 2017 rok była tu pani Magda Gessler po Kuchennych Rewolucjach.
O, to już dawno temu.
8 lat temu.
8 lat.
No i my przyjechaliśmy zobaczyć, czy tu w ogóle są tu jakieś ślady po pani Magdzie. A tu nie dość, że jest rysunek pani Magdy, są powidła pani Magdy, jest jakieś nawet jakieś wyróżnienie od pani Magdy za to, za szerzenie jakiejś tam regionalnej kuchni, bo przewodnik pani Magda ma tutaj swój taki tworzy i te restauracje, które później odwiedza, to też wprowadza do tego swoje, te najlepsze wprowadza do tego swojego przewodnika.
Hmm? Tak.
No i tutaj raczej
Taki Michelin, tylko że nie Michelin, tylko Magda.
Gessler.
Gessler, Gessler.
<laughs> No. No i się okazuje, że po tych 8 latach są nadal w karcie dania pani Magdy.
Są
Ile ich jest?
5
Dużo nawet, nie? Bo jest na pewno zupa, jest na pewno przystawka, jest na pewno danie główne, drugie danie główne, bo pierogi. Chociaż tych pierogów ja akurat nie wyczaiłam w odcinku, nie kojarzę, żeby one tam były.
i deser. Podejrzane, ale zauważyliśmy, że czasami jest tak właśnie, że są w karcie dania, których w odcinku te dania nie są pokazywane, ale są.
No jest deser. Tak. Nie było.
I to nie jest pierwsza knajpa, gdzie jesteśmy, gdzie są dania takie, których w odcinku nie było, a są podane.
Tak jakby ta współpraca jakby później istnieje i być może pani Magda kolejne dania wymyśla.
Ale niekoniecznie, niekoniecznie, niekoniecznie.
Albo w odcinku nie jest pokazane wszystko, prawda?
W odcinku nie jest pokazane, tak, wszystko, no.
Bo byliśmy gdzieś, gdzie jedliśmy coś, czego nie było w odcinku. W naszej zielonogórskiej restauracji były takie dania, które już nie ma.
Zielono i już na przykład. Nie ma, no.
No, to były dania, które my, na przykład jajka faszerowane, których w odcinku nie pokazano, a one były wymyślone przez panią chyba.
Tak. Były. I były autentycznie wymyślone, ale nie tylko my, inni youtuberzy też mówili, że były.
No. Także no, różne takie są rzeczy. Także no, my tutaj mamy te pierogi, nie wiemy, czy one były, ale w każdym razie są. Wzięliśmy sobie coś do...
Tak, i jeszcze co ciekawe, jesteśmy w sumie tylko 2 kilometry od Dziadka do Orzechów.
Tak.
Czyli 4 minuty jazdy samochodem, nawet niecałe,
Dwie restauracje obok siebie są po Kuchennych Rewolucjach.
dwie obok siebie. I przy tej samej drodze, to jest prosta droga, jedzie się prostą drogą od punktu A do punktu B.
Prosta droga, no.
Jedna restauracja, druga restauracja.
No to będziemy mieli fajne porównanie, czy dziadek wygra, czy tu wygrają.
Tak jest. Dziadek był kiedy? W 2023, tak? Dobrze pamiętam? A tutaj było o wiele szybciej, więc sobie porównamy, takie zrobimy.
Ale jest tutaj tak bardzo śląsko. Fajne menu, takie śląskim językiem napisane. I są takie elementy śląskie, stare śląskie zdjęcia rodziny, <laughs> rodzin śląskich.
Tak. Dla baby, dla hopa i dla bajtla.
Tak, kopalnia pokazana, górnicy pokazani, wszystko się zgadza. Taka ambasada śląskiego jedzenia. Zobaczymy, czy smaki się obronią.
To cóż, zobaczmy, co nam przyniosą.
O kurczę, duża porcja tego.
Moi drodzy, jeszcze nie skończyłem mówić, co nam przyniosą, a już nam przynieśli.
Dwie galaretki różne.
Dwie galaretki, dwa sosy i trochę jajka i trochę innych takich rzeczy. Całe danie, można powiedzieć.
Duże to danie, nie? Takie śląskie. Dobra, no to próbujemy. Galareta wieprzowa, galert to się nazywa, a druga to jest drobiowa.
Jak tam galert?
No ja lubię z octem, a tutaj nie mam możliwości.
Masz kiszone ogórki, <laughs> weź sobie.
No ta drobiowa jest pyszna, delikatna, fajne mięsko, odświeżające, marchewka, groszek, taka bardzo delikatna. To jest takie mocno mięsne, jak ktoś lubi takie z nóżek, mocno mięsne, taka kleista galareta, to na pewno mu będzie smakować. Do tego mamy kiszone ogórki, pieczarki marynowane, sosik chyba taki majonez, nie, jogurtowy z, no, nie ze szczypiorem, to z koprem. To są małosolne, czy to są kiszone?
Małosolne, ale dobre.
Małosolne, czyli to nowe, dopiero co robione. Bo teraz jest właśnie, już się zaczyna robić ogórki powoli.
Słone.
Dobre. Do tej galarety będą idealne.
Słone.
Co powiesz, bo ty znasz się na galarecie, to powiedz coś mądrego. Ja tego nie jadam, więc nie wiem. Czy to takie powinno być?
Ostatni raz galaretę po kuchennych rewolucjach jadłem przy Łodzi. Pyza w sosie przy szosie.
Mhm.
Tamta była rewelacyjna, ale było zupełnie inaczej podane, tak?
Ale nie, to było co innego.
Tamto było coś innego.
Tam to się nazywało jakoś tak specjalnie. Sprawdźcie sobie w odcinku. Był taki schab przekładany chrzanem i to wszystko było w galarecie. Schab po warszawsku to się nazywa. No to jest inny rodzaj. To jest taka typowa galareta.
To jest typowa galareta.
Typowy galert taki, no.
Znaczy strasznie bogata w znaczeniu strasznie dużo mięsa.
Mięsna. Mięsna, tak.
Ja lubię galaretkę.
Właśnie tu nie ma prawie.
Tutaj galaretki prawie nie ma, więc je się prawie mięso samo. No dobrze, jest bardzo, bardzo dobre. Nie mam się czego przyczepić.
Nie oszczędzają.
Jedyne co, to się mogę przyczepić. A nie, nie mogę się przyczepić, tylko po prostu ja wolę galaretkę. Natomiast to jest rewelacyjne.
Ale ja bym chciała trochę octu. Dobrze, że są te octowe rzeczy z octu. I nie wiem, czy jest potrzebne do galarety się je takie sosy, musztardy, coś, jajka.
A może sobie zjesz. A co to jest za sos?
Taki jogurt z Z koprem. To bardziej chyba do tego jajka się nada. Majonez, coś w tym stylu.
No jajka, no. No.
No dobra, my jemy.
Bardzo dobre.
Nam to smakuje. Śląski żur. Tu się mówi żur, nie żurek. Pamiętajcie. Jesteśmy na Śląsku.
Ty masz żur?
No, spróbuj.
Żur.
Danie pani Magdy. Różni się zakwasem. Jeden jest na pszennym zakwasie, drugi jest na żytnim.
To takie słodkie.
Właśnie jak pani Magda tu była, to trochę mówiła, że jest za dużo cukru, ale
Dużo cebuli. Chyba cebula tak to słodkości dała.
jest rzeczywiście taki...
Ale chrzan czuć.
I chrzan, bo tam też miał być chrzan, tak.
No. Dobry ten chrzan.
Dobry ten żur w ogóle.
Mhm.
Dobry, nie? Ale taki gęsty, pani mówiła, że gęsty. I do tego macie, słuchajcie, taką
Weź sobie to pokrój może tymi sztućcami.
kiełbachę. Ja wam pokażę tą kiełbachę. Taką kiełbachę, o. Gryziesz?
Nie, no pokrój, masz noża.
No i jak będę w zupie kroić?
No.
Ale przestań. O, mięciutka.
Mięciutka.
No ty se ukrój, no.
No sobie ukroję. Nie taką dużą, kawałek tylko.
Ale wędzona, jak z ogniska smakuje. Pyszna jest ta kiełbasa. Przepyszna, mięciutka. Zabieraj mi tego widelca swojego.
To jest twój.
Moim widelcem. No.
Bardzo dobra, no.
Ale wędzonką czuć.
Kupiłbym chętnie sobie ją do domu.
Właśnie może mają tutaj, bo kiedyś w Toruniu kupowaliśmy sobie kiełbaskę swojskiej roboty.
Trzeba się spytać. A właśnie, jakby nie widzieliście odcinka, oglądnijcie. Podniebienie, tak? Czy jak to się nazywało?
Nasze ulubione.
Tak, kupiliśmy tam. Więc w razie czego wróćcie sobie do odcinka. Natomiast ta jest taka sama dobra jak ta w Toruniu właśnie.
Tak, taka, tak jak powiedziałeś, wiejska, swojska, coś takiego, nie?
Więc chętnie bym ją kupił, się trzeba spytać.
Przepyszna ta zupa. Jeden z lepszych żurów chyba, jaki jadłam, jeśli chodzi o restaurację.
No. Nie żurków, tylko żurów.
Ale co ciekawe, nie ma tu jajka. A myślałam, że będzie.
Nie ma, a ja już zjadłem jajko.
No, a mogłam sobie zostawić połówkę.
Mogłem ci zostawić, tak?
<laughs> Bardzo dobra zupka. Mamy danie główne. Hitem tego <clears throat> dania było w odcinku, że ta surówka była podawana w główce modrej kapusty.
<laughs> Teraz mam podane prawie w główce, bo jest podobny do takiej główki, ale jest jednak...
No, z jednej strony lepiej, bo co z tymi kapustami potem robić? One są do wywalenia, bo służyły tylko jako miski.
No tak, a co?
No to jest marnotrawstwo jedzenia. To już lepiej dostać właśnie w takiej miseczce. A co tutaj jest? Kluski śląskie, z tego co widzę, rolada, ale z kaczki, z sosem śliwkowym. Do tego mamy powidła śliwkowe.
Rolada jest nawet nadziana.
Tak. I pierogi z kaczki. Dwie sztuki tutaj są dodane.
Są, rzeczywiście.
Czyli oprócz tego, że są osobno daniem osobnym, być może dlatego oni to zrobili jako osobne danie, bo w tym daniu już występowały te pierogi, więc zrobili sobie też dodatkowo pierogi z kaczki jako osobne danie pani Magdy.
Powidła.
Mogło tak być, prawda?
A, okej.
No bo, no.
Tak, dlatego jest to kolejne. Raz, dwa, trzy, czwarte danie, no. Dobrze, no to co?
No ja chcę skosztować oczywiście.
Tak, to proszę bardzo. Zacznijmy może od gumi Clays.
Od klusek. Tak.
Jakie dobre skwarki.
Mało sosu. Gdzie ten sos, którym słynie Śląsk?
Tu pod spodem.
No gumowe.
Takie jak mają być.
Tak. Mało słone, jak dla mnie.
Nie, dobre.
Tak?
Jak mało słone dla ciebie.
No to widzisz?
Dla ciebie nie mogą być mało słone.
To znaczy, że są niesłone. Dobrze, rolada z kaczki. Coś innego zupełnie, ale mięciutka już widzę. Ojejuś. Faszerowana wędzoną śliwką. Ale nie tylko. Ogórek, boczuś. Bardzo na słodko jest to danie zrobione. Pani Magda, jak wróciła właśnie na rekonesans po tym, to mówiła, że to danie jest lekko za słodkie. I jak dla mnie rzeczywiście ono jest dziwne, takie deserowe. Mocno.
Ale mi smakuje takie.
Brakuje mi też sosu, nie ma sosu.
Sosu nie ma, ale za to masz tutaj tą konfiturkę.
Konfiturę. Tak. Nie ma sosu, ale za to jeszcze spróbuję sobie mocno nadzianego. Zobaczcie, jaki nadziany. Patrzcie, mocno nadzianego, patrz. Bo to jest to, co tutaj można kupić w słoiku.
Spróbuj. Chyba kupimy.
O, kupimy.
<laughs> No.
Ojejku, jaka dobra. Do mięsa, do sera. Jeden minus, że Paweł dostał jedzenie w momencie, kiedy ja skończyłam jeść swoje. To mi się nie podoba. I choćby Paweł tutaj bronił tutaj swoją piersią tego wszystkiego, co tutaj, że o, przecież nie, bo zupa, coś tam i tak dalej. Nie. Uważam, że jak są dwie osoby i nawet jak ja biorę zupę, a ktoś bierze drugie danie, to powinno to być wydane w jednym czasie. A nie, że ja zjadłam, a po 15 minutach czy 10 dostał Pawełek. No to jest niefajne.
To ja już nic nie będę mówił.
Nie będziesz Rejtana robił? <laughs> To tylko to na minus. Na minus mało sosu, na minus trochę za słodkie i na plus mięciutka rolada, bardzo dobre pierogi, przepyszna konfitura i bardzo tradycyjne śluski kląskie. Kluski śląskie. No, na odwrót. A, nie jadłam jeszcze tej surówki. Surówka jest na ciepło czy na zimno?
Zimno. Z lodówki.
Na zimno? To też mi się nie podoba. Ale dobra.
Bo ona, ale surowa, nie?
Tak.
No.
Do kaczki raczej podajemy na... I do rolady podajemy na ciepło surówkę i...
To bardziej taki kolesław jest.
No, ale dobry. Smakuje mi. Ale wszystko słodkie.
Ja nie wiem, czy ja dam radę to wszystko zjeść.
Duża porcja, prawda? Tak.
Strasznie duża.
A ja się biorę za kluskę. Gotowy na surowe jajo?
Ja nie będę jadł surowego jaja.
Moi drodzy, deser pani Magdy. Pamiętam, jak wróciła, to jadła to tutaj.
Ja już dawno nie jadłem kogla mogla.
A to jest kisiel z czerwonych owoców na winie i do tego kogel-mogel.
To jest kogel mogel. To jest pianka.
Bo on jest tak ubity.
To nieźle to ubijali. Ja zawsze w szklaneczce sobie jajeczko, cukierek i się tarło.
Teraz są nowe mechanizacje.
A tutaj jest, co to jest?
Dobry kogiel.
Dobra, ja sięgam na dół, do spodu, bo ja chcę o to.
Do spodu, do spodu, no. Ale dobre.
No. Dobre to.
Porzeczki.
Aha.
Kwaśną porzeczkę dorwałem.
Dlatego jest ten kogel-mogel, żeby to równoważyć, bo ogólnie to jest kwaśne mocno.
Ale bardzo dobre. Gdyby nie to, że rolada mnie dobiła, to bym chętnie to wciągnął. Ale ta rolada, wierzcie mi, jest potężną porcją.
Coś dla słodyczków. Pychota.
Bezy?
Bezy, no.
Dobra, jedną bezę mogę zjeść.
Mhm. Taka Pawlowa w innym wydaniu. Krem, beza i sos owocowy.
To chyba najlepsze jest z całego dzisiejszego dania.
Tak, ja też tak uważam.
Rewelacja.
Ja myślałam, że jestem team słodyczek i dlatego to jest dla mnie najlepsze, ale jak już Paweł to powiedział.
Nie, z tym kwaśnym, słodko-kwaśnym jest super, smakuje.
Pychota. Jak nie lubicie mięsa albo takie rzeczy, to chociaż na ten deser to wpadajcie.
Wyszliśmy, słuchajcie, z Modrej.
Obżarłeś się?
Bardzo.
No właśnie, tak myślę, bo cena była dosyć atrakcyjna, ale to może dlatego, że dość mało wzięliśmy tych rzeczy, ale poczekaj, te rzeczy były bardzo duże, w związku z tym nie dało się tak bardzo.
Jak mało wzięliśmy rzeczy? Przecież jesteśmy tacy najedzeni. Tak.
No, jak podejrzewam, że jakby był Mati z nami, on jest bardzo oszczędny, jeżeli chodzi o jedzenie, to by ze 40 zł jeszcze dodatkowo, czyli byśmy w 200 zł zamknęli się w 3 osoby.
O tak, spokojnie.
To i tak uważam, że bardzo dobra cena.
Wszystko smakowało.
Adekwatnie wszystko jest do ceny, aczkolwiek wydaje mi się, że i tak w stosunku do jakości to ta cena jest tutaj dosyć atrakcyjna.
Tak,
Mimo tego, że, prawda? Wszystko było dobre, nic tutaj nie było niesmacznego.
zgadza się.
No poza tymi detalami, mało sosu i przesłodkie to.
Jedyne co to mało tego sosu rzeczywiście, jak kończyłem jeść już tą
Roladę.
roladę, to już pod koniec już mi brakowało.
Mało sosu, suche było, suche. A to dziwne na Śląsku, chleba nie było. Ani do zupy nie było chleba, ani do galarety nie było chleba.
Ja akurat nie jem chleba do zupy, a nie do galarety, więc
A ja jestem chlebowa i nie było chleba.
nie było, no.
Jestem załamana. No i a tak poza tym, no deser nas powalił na łopatki.
Tak.
Niby kisiel, ale ludzie, no jakie to było.
To nie był kisiel.
To było wyższy poziom w ogóle deserowy.
Dobra, polecamy serdecznie.
Polecamy serdecznie. Modra, 8 lat po kuchennych rewolucjach cały czas trzymają poziom. My wam polecamy.
Dzięki za ten odcinek. Pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach, komentarzach i dzwoneczkach i do usłyszenia.
I do Tarnowskich Gór.
Na razie, pa!
Raz, dwa, pa!